Cześć, siemanko, z tej strony Valladol i to jest już czwarty odcinek z Kingdom Rush Vengeance. I od razu zaczynając tę gierkę. Dobra, więc to tak będzie na razie. Tutaj tak, dam tutaj ich i tu. Szybko w sumie tak zaczynamy. No, no, <laughs> dobra. Już mogę właśnie ulepszać tam budowlę na następne levele. I to jest duży plus. I dobra, tak to tutaj bym ich i tych. Czemu? O, dobra, już są. Może tutaj ciągle ten. Hm. Dobra. Tak to tutaj dam Archera i tutaj zaraz. Ale na razie nie jesteś. Tak to tutaj zrzucę te, nie wiem, pioruny. Tak to powiem. Dobra, tak to niech on idzie. Dobra, i się... Dobra. Właśnie ule- zmieniłem już moce tego, tego Herosa. I ten, i ma inne. Dobra. Tak to tak. Tak i to tutaj dam kolejny Archer Tower. Tutaj dam bardziej Herosa. Dobra, jeszcze tam idą, to zaraz tam skieruję wojsko. Albo zrzucę tak to to. Dobra. No, tak to ulepszyłem ten Archer Tower. Zaraz ulepszę tak to baraki. Yy, dobra. Trochę dużo ich teraz. O właśnie, te pająki. Yy. Żeby żaden nie przeszedł. No, ulepszę tak to tych. Dobra, tutaj kolejny wave. Dam tak, tak, tak. I żeby ci rzucali. Tutaj ja trzyturowo. O, dobra, w sumie tutaj zrzucę tak to. Meteoryt. Dobra, trochę ich zabiło. Tutaj kolejny raz ulepszę. I teraz bym tak to w sumie tutaj postawię maga. Ale muszę poczekać chwilę.
Dobra. Kolejny wave. Tutaj tak dam i tu. Yy, dobra, tak to stawiam maga. I tak to teraz w sumie bym tak to ulepszył Archera, później maga, później bombę. I będzie już w sumie yy, win. Tak mi się zdaje. Dobra, ten boss ciągle się bije, przez, to znaczy Heros. Dobra, tak to zrzucam pioruny. Dobra, następnie tu. Mm, na razie mnie nie stać, ale zaraz powinno stać. Dobra, jest już ulepszony. Obydwaj. Nikt w sumie już nie przejdzie raczej stamtąd, chyba że jakieś nowe stwory. O, są e, roboty. Dobra. Ciekawe. Dobra, dużo H P mają. I tro-, nawet trochę obrony, ale mały damage. Dobra. Ale bardzo dużo H P mają. One mają sto dwadzieścia, a mój boss ma, no, mają prawie tyle, ile mój boss. Dobra, zrzucam tak to, to, pioruny. Tutaj tak to, to. Dobra, tak to teraz bombę ulepszę. I teraz zbieram na maga. Na ulepszenie maga. O, teraz jest takie złote. No, fajnie wygląda. Te baraki takie czerwone, a to dodało jakieś czaszki. Zobaczymy, jak będzie z magiem. Jeszcze brakuje mi trochę golda. No tak z dziesięć golda i mam. Dobra. O, dobra, ulepszam i o, takie, takie kolejne, nie wiem jak to powiedzieć, platformy. Dobra, zrzucę tak to meteoryty. Jak ci, znaczy ten, y, pioruny. Tutaj ich tak zrespię. Tutaj też takiego wizarda. Maga w sumie. Dobra. Trochę tak średnio mu idzie. Jak, ale jak ulepszę, to chyba będzie większy damage. Znaczy na pewno będzie, ale ciekawe o ile większy damage będzie. Dobra, tak to zrespię te demony. Już to jest ostatni wave. Dobra. Teraz muszę to wygrać.
No nie, coś przychodzi. Szybko, dobra, zamroziłem. O, dobra. I to ich spowolniło bardzo. Dobra, i ich zabiję i koniec. I jest. Win. Tak. Dobra, Victory. pięćdziesiąt sześć gemów aż. Trzy gwiazdki. To spoko, spoko. Dobra, więc ładuję się do tego lobby. O, i co to jest? Dobra. New Tower level, czyli będę mógł, mógł mieć już na trzeci level. I pięć pointsów, czy tam trzy do upgrade'owania. Dobra. Tutaj jest następny level. Więc tak, najpierw zacznijmy od Herosa. On nic nie ma, ciekawej. A, chyba już wiem w sumie, jak zdobywać jego mocy. To chyba trzeba właśnie te, za te levele dostaje się ten, dobra. Towersy. W szóstym levelu. W sumie nie wiem, jaki teraz mam. Dobra, już mogę mieć w sumie ich na trzeci level, to fajnie. Upgrades, dobra. To, tak, na pewno to, bo to fajne. A to co robi? Ach, to mm, no to by było spoko. Ale to bym w sumie ulepszył. I to, dobra. Tak, no tak będzie. Dobra. dwieście golda. Dobra, jakie tutaj? trzydzieści tych. trzysta dwadzieścia tych, tych mam. Hmm, czy coś by tu kupić? W sumie to by było nawet fajne. Ale kupię tak to takie dwie bomby. I w sumie jeszcze tak to jedną, tą zamrażającą. Dobra. No więc to by było na tyle z tego odcinka. Żegnajcie.